Natomiast mnie zachwyca to, że taki, taki pierwotny gen jest do przekazania, gen poszukiwawczy, jest do przekazania w następne pokolenie.
No.
Rozumiem, że to jest dla ciebie taki ważny sens w życiu.
No to jest mój konik, to jest mój konik. Jeśli miałbym jedno życzenie, to życzyłbym sobie żyć z tego i robić to całe życie.
Słuchaj, my poszukiwacze tworzymy społeczność, czy tacy zbieracze tych, tych rzeczy wypłukanych przez wodę też tworzą jakąś społeczność?
Stosunkowo niedużą, bo jednak tych ludzi jest niewiele, ale no tak, no w sensie znamy się, znamy się.
Tak, a puenta tej rozmowy jest taka, życie bez pasji kompletnie nie ma sensu, potwierdzisz to?
Nie, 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 broń Boże, broń Boże.
Nie ma sensu, obojętnie czy są to poszukiwania, czy to jest wędkarstwo, cokolwiek by to nie było.
Wszystko się wiąże, a jak się ma pasję, to ma się jakieś cele. Jak ma się cele, człowiek się budzi, ra- ba, ba, ma, budzi się rano i wie, co ma robić, a nie się zastanawia, co ma robić z całym dniem, czy z całym tygodniem, miesiącem, życiem.
I ma się taką uśmiechniętą twarz. Tak.
Coś się dzieje.
Tak, i, i, i ma się uśmiechnięte twarze, tak jak tych trzech facetów. Pasja czyni życie sensownym.